Siema, siema, z tej strony Wojtek, hodowca królików, a to już kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będą porządki u królików, czyli wyrzucimy obornik sobie od tego samca i tego samca, czyli od dwóch samców. Powiem wam, czy się samica okociła, ale to dopiero jak posprzątamy, a tak to nic się nie zmieniło. No to jak możecie, samica się okociła, ale to za chwilę, jak posprzątamy temu samcowi, bo ma dużo obornika, i temu samcowi posprzątamy. Tak. Tak jak powiedziałem, ten samiec jest na sprzedaż. Już jest wystawiony. Zobaczymy, czy się kupiec znajdzie. Tak. Ważyłem ostatnio króliki. Ten samiec waży 4,5 kg, ten prawie 8, tam 7 coś. Ta samica ponad 6 kg, a ta samica 5,5 kg, czyli duże. Ty najmniejszy, około 5 kg, ale tam nie ma co. Dobra, więc zaczynamy od tego samca najpierw. Zaczniemy. Tu otworzymy. I tu mam łopatę. Ja wygarnę od jednego samca, ja zrobię krótkie cięcie, wygarnę i widzimy się jak pościelę, potem temu wygarnę i pościelimy. I damy jeszcze obierki, bo tu już nakroiłem kartofli raczej, ziemniaków i damy królikom. Więc ja robię krótkie cięcie i widzimy się jak już wygarnę temu samcowi. Ja już jestem z powrotem, już wygarnąłem samcowi. Teraz weźmiemy, idziemy po słomę i mu pościelamy. Dzisiaj jest czwartek, 30 grudnia. Tak. Weźmiemy mu, pościelamy. Jeszcze trochę. Żeby miał sucho, miał sucho. Wczoraj dostał tu obierki, dzisiaj mu też damy. Tu już jak mu posprzątałem, to już mu damy od razu, żeby było z głowy. Dać mu.
Dobra, ma jeden samiec z głowy. Teraz wodę ma. Poidła się odmarzły, bo już jest na plus temperatura. Teraz temu posprzątamy, wybierzemy. Tak jak wcześniej robię krótkie cięcie, posprzątam i widzimy się, jak mu będę ścielać. Już jestem z powrotem, posprzątałem, temu już wygarnąłem. Teraz idziemy po słomę już. Na dwa razy mu trzeba przynieść. No posuń się. Zjadł, wczoraj też mu dałem ziemniaki. To już zjadł, to też mu damy od razu. Dobra. Damy mu ziemniaki też od razu. Dobra. Samce mają już wszystko porobione. Tu muszę jeszcze zawiesić poidło, bo ściągłem, żeby nie naleciał gnój, jak będę z góry. Muszę przypiąć. Dobra, jest źle, kurde. Przypiąłem. To niżej tak. I już przypinamy samcowi, żeby miał. Dobra, ma. No to teraz przechodzimy do samicy. To jest bardziej zła informacja. Samica się wczoraj okociła. Nad ranem zachodzę, a wszystkie młode zamiast się okocić w gnieździe, to okociła się poza gniazdem. Miała 10 sztuk, wszystkie były porozkopane tu, wokół gniazda, tu. Miała 10 sztuk.
No szkoda. To jest jej drugi wykot zmarnowany. Już nie daje jej trzeciej szansy. Teraz idzie już na zabicie po nowym roku. Tydzień odczekam od wykotu, idzie już na zabicie, już nie daje jej trzeciej szansy. No szkoda, że zmarnowałem, no ale w zamian za nią przyjdą inne nowe nabytki, więc damy jej. Ona po nowym roku idzie już na zabicie, bo nie ma co dawać kolejnych szans, jak tak zmarnowała, to mówi się trudno, ale tak właśnie. Tu rozmarzły się pomidor, muszę jej nalać wodę właśnie. Tak, ta dostała drugą szansę. Czekamy w styczniu, koniec stycznia powinna się kocić, to zobaczymy. Też dostaje drugą szansę, jak nie, to też na zabicie. A ta biała w ogóle się nie okociła, to idzie z miejsca na zabicie. Czyli ta samica i ta idą na zabicie. I ten samiec na sprzedaż albo też zabicie. I przychodzą nowe trzy nabytki, czyli trzy samice zakocone. Nie zdradzam jaka rasa, ale trzy nowe samice. Masz. Trzy nowe samice. Zobaczymy co. Też na stycznia zakocone trzy nowe samice zakocone. Ten samiec na razie zostanie, ale tego chcę sprzedać albo też zabiję, zobaczymy. No, więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i możecie w komentarzach zgadywać, jakie nowe nabytki będą, czyli jaka nowa rasa, bo chyba będą dwie nowe rasy z tych samic zakoconych, więc możecie zgadywać. No to siema, do następnego odcinka.